Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Jak co miesiąc otwieramy sobie paczuszkę od końskiej cukierenki. Ja tak naprawdę specjalnych żadnych zamówień nie miałam, więc tak naprawdę nie wiem, co tutaj się znajduje. Jest dość ciężka, więc spodziewam się to naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy, jedzonka. Otwieramy sobie, nie przedłużamy. Nie wzięłam nożyczek i znowu.
Znowu.
A tutaj widzę, że dzisiaj jest porządnie dużo taśmy.
A klucze? Chcesz? Może ci klucze pomogą.
Może już będzie najlepszy chyba ten. Lusia, ja wiem, że ty się nie możesz doczekać, ale daj mi ją tutaj otworzyć. <laughs> Widzicie, ona już czuje. Ona już tutaj czuje, bo ona uwielbia smaczki z końskiej cukierenki. <laughs> Lusia, sorry. Dobra.
To jest końska i psia cukierenka.
Tak, końska i psia.
I ludzka. I ludzka.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. No jejku, ty się nie możesz doczekać. Chodź, bo zasłaniasz. Tutaj sobie usiądź i poczekaj, tak? Tutaj mamy zapakowane dobrze. <laughs> Lusia, poczekaj. I tak, pierwsze co tutaj jest, to jest nowy smak Very Berry. Otworzymy i spróbujemy. Zobaczymy, zobaczymy. Dobrze, Lusiu, proszę, proszę, bo ona się już doczekać nie może. Ja również sobie spróbuję. Jureczka też.
Kamerzysta też musi spróbować.
<laughs> Żadnego nie... A nie zobaczcie.
Oho!
No. Dobra.
Dobra.
No, powiem wam, że są naprawdę bardzo dobrze i tutaj zobaczcie, jak Lusia wcina. No więc mamy jagodowe smaczki. Później je sobie przesypię do pudełeczka, żeby nic się z nimi nie stało. A mam parę, więc będę miała gdzie przesypać. Dalej, słuchajcie, mamy ponczusie. Zobaczcie, nawet mamy te ponczusie, oj, z takim karmelkiem. Mamy też <laughs> fit batoniki. A, Lusia. Ładnie pachną. A to jest, zobacz, serduszko jest.
Jak ci zaraz powinie tego pączka.
Lusia, ty nie możesz, ty możesz ewentualnie fit batonika, bo jesteś na diecie.
A nie całego.
No nie.
Musisz jej ułamać kawałek.
No ale nie przygryź.
Przegryzie.
Mhm.
Lusia! Nie, Lusia!
<laughs> Tak nie.
Lucinda!
<laughs> Żeby ci się z ręki nie wymsknęło, bo da dyla takiego, że szok.
<laughs> Okej, dobra, ułamałaś sobie kawałek. To jeszcze tej polewy. Najwięcej tuczącego wzięłaś, słuchaj. Zamkniemy, żeby tutaj Lucinda nam się nie dorwała. Siadaj. Siadaj, Lusia. Uuu. Mamy tutaj jeszcze, słuchajcie, babeczki. Lusia. 4 babeczki. <laughs> Nasza Luśka! Siadaj! <laughs> Mamy 4 babeczki w różnych kolorach. Zamkniemy również, żeby Lucinda nam się tutaj nie dorwała do niczego, bo ona to jest po prostu jak grom z jasnego nieba. Czekajcie, bo tu mam... Luśka! Dobra, zaraz ci dam. Damy jej jagodowego. Najmniej tuczące. Chodź tu, chodź tu, masz, chodź, masz. Siad.
Wszystko zrobię. <laughs> Wszystko.
No widzicie, jak Lusia reaguje na ciasteczka z końskiej cukierenki. Dalej. Dalej mamy kolejne ciastka. Wracaj tu, Lucinda. Mamy buraczkowe, słuchajcie. Poker uwielbia buraczki, więc buraczkowe smaczki również powinny mu zasmakować. Ja jeszcze w sumie nie próbowałam buraczkowych, więc zaraz sobie przetestujemy. Chodź, Lucinda, chodź, ty pierwsza. Chodź. Siad. Daj głos. Daj głos. Daj głos. Daj głos. Daj głos. <laughs> Daj głos.
Kilo.
Daj głos. Dobry pies. Tak. Jula, chcesz buraczkowego?
No daj, spróbuję.
O.
Zapałam.
Zapałaś.
Mhm.
Teraz ja próbuję. Faktycznie buraczkowe.
Mhm.
No. Czuć bardzo tego buraka tutaj. No. Naprawdę czuć tego buraka. Pokerowi będzie na pewno bardzo smakować. I jeszcze jedno mamy, słuchajcie, pudełeczko smaczków. I jest to smak, słuchajcie, hawajskie. Hawajskie, czy ja próbowałam hawajskie? Chyba nie. Nie jestem pewna, ale chyba nie próbowałam. Lusia też chcesz spróbować? Ty nie za dużo dostajesz tych ciastek, słuchaj. No, masz, Ula.
Kokosowe?
Czuć tutaj orzechy. I słuchajcie, nawet widać orzechy. Tutaj jest jakiś orzech. Jest orzech. I słuchajcie, tutaj nawet widać kawałki słonecznika. I są bardzo smakowite. I słuchajcie, mamy tutaj jeszcze koszulkę z logo Końskiej Cukierenki. Otworzymy. I proszę bardzo, końska cukierenka z przodu i również z tyłu. Mega piękny kolor fioletowy. Teraz pasowałby mi do tej bluzy. Zusia tam się czai na smaczki. Pasowałby bardzo mi do tej bluzy i fajna jest taka zwykła koszuleczka, ale z logo bardzo mi się podoba i na pewno będę ją nosić. Dziękuję bardzo. I dalej, słuchajcie, bo to jeszcze nie jest koniec. Dostałam, słuchajcie, dla mnie 3 lizaki. Oczywiście z Juleczką Kuleczką się podzielę. Z Luneczką raczej nie, bo ona no nie powinna tego jeść, ale Juleczka, łap lizaka, jeden dla ciebie. O, więc są lizaczki dla mnie.
Dziękuję.
Więc tak, to by było chyba na tyle w dzisiejszym filmie. Ja bardzo Wam dziękuję za obejrzenie jego. Dziękuję również Końskiej Cukierence za przesłanie tych wszystkich cudowności. Będziemy testować nowy smak. Na pewno dam Wam znać na Instagramie, czy smakuje Pokiemu. Pamiętajcie, że z moim kodem rabatowym MizerkaEquine macie 5% zniżki na wszystkie produkty od Końskiej Cukierenki. Odsyłam Was do sklepu. Ja się z Wami żegnam. Buziaki, cześć, pa!